Cześć widzowie, z tej strony Maciek z kanału AntybohaterTV. Na początku standardowo witam wszystkich stałych bywalców, a tych, którzy są tu nowi, zachęcę do pozostania z nami na dłużej i zostawienia po sobie serdecznego suba. Dzisiaj przybliżymy sobie historię postaci, która odgrywać będzie tytułową rolę w nadchodzącej produkcji Marvela Agatha All Along. A mowa oczywiście o czarownicy Agacie Harkness. Aby więc dowiedzieć się o niej więcej przed nadchodzącymi odcinkami serialu, zachęcam Was do obejrzenia dzisiejszego odcinka i zagłębienia się w historię czarownicy, która była mentorką sławnej Szkarłatnej Wiedźmy. Niewiele wiadomo na temat przeszłości Agathy Harkness, przynajmniej nie tyle, ile byśmy chcieli. Zbierając jednak wszelkie informacje na temat naszej tytułowej wiedźmy, wiadomo, że jest wystarczająco starą postacią, która pamięta czasy nawet przed 500 laty przed zatonięciem Atlantydy. Potwierdza to jej spotkanie z kosmiczną istotą znaną jako Scryer podczas wydarzeń, gdy wspólnie próbują uratować zainfekowanego srebrnego surfera. Wówczas dostajemy także informację, że Agata zna istotę z lat swej przeszłości, w której to przedstawiona zostaje jako blondynka. Zmiana koloru jej włosów przyszła wraz ze wzrostem popularności postaci w serialu WandaVision, co przełożyło się właśnie na strony komiksów. Sięgając jednak dalszej historii Agaty. Z początkiem XV wieku dołączyła do kultu innych wiedźm, które planowały położyć kres polowaniom na czarownice, które szerzyły się wówczas w całej Europie. Aby tego dokonać, postanowiły przywołać moce Waltora, władcy demonów. Gdy nieznana im wówczas siła wymknęła się spod ich kontroli, poświęcona została Corina, czarownica uważana za najsłabszą. Harkness próbowała uwolnić towarzyszkę z rąk demona, jednak nie udało jej się to i zmusiło do wycofania się. Przez lata próbowała uratować swoją koleżankę, lecz nigdy nie była wystarczająco silna, aby tego dokonać. Pod koniec XVII wieku kobieta osiedliła się w angielskiej kolonii Salem, gdzie założyła własny kowen czarownic, mając nadzieję na swobodne praktykowanie magii w Nowym Świecie. Niestety jej grupa także spotkała się z prześladowaniami, co stało się znane później jako procesy czarownic Salem. Tu warto wspomnieć, że w jednej z historii poznajemy niejaką Abigail Harkness, która okazuje się być czarownicą prawdopodobnie w jakiś sposób może powiązaną z Agatą, jednak z uwagi, że postać ta nie pokazała się już później, pozostaje nam tylko zmierzyć się obecnie ze znakiem zapytania postawionym nad jej przeszłością. Wracając już do Agaty, spotkała ona później mutantkę znaną jako Firestar, przeniesioną w przeszłość. Mutantka z uwagi na swe zdolności została uznana przez mieszkańców Salem za czarownicę, którą próbowali spalić na stosie. Podczas gdy dziewczyna broniła się, telepatyczne powiązanie nawiązała z nią Agata, tłumacząc, że pochwala procesy czarownic, uważając je za konieczne, aby magowie stali się silniejsi i skutecznie przygotowywali się do nadchodzącej wojny z ludzkością.
Zaproponowała mutantce miejsce w swym kowenie, jednak ta odmówiła, a w wyniku ich sporu Harkness ostatecznie przyznała, że wojna nie jest jedynym rozwiązaniem. Postanawiając spełnić prośbę Firestar, poprowadziła ludzkość w góry, w miejsce, którym później stało się ówczesne Colorado. Wraz z towarzyszącymi jej czarownicami Agatha zbudowała potem miasto pod nazwą New Salem, które oddzieliło się od ludzkości i stało się domem dla czarownic, czarnoksiężników, czarodziejów i innych mistycznych stworzeń. Później prawdopodobnie Agatha wyszła za mąż i urodziła syna, znanego potem pod imieniem Nicholas Scratch. Ostatecznie kobieta jednak opuściła New Salem, aby na nowo nawiązać kontakty z ludźmi ze świata zewnętrznego. Pod koniec XVIII wieku, podczas amerykańskiej wojny o niepodległość, dołączyła do Daughters of Liberty, grupy kobiet walczących o sprawiedliwość w Nowym Świecie. Wykorzystała całą swoją wiedzę zdobywaną przez wieki, aby wyszkolić towarzyszki w różnych mistycznych sztukach. Pod koniec II wojny światowej została zwerbowana przez amerykańską armię do walki z nazistowską wiedźmą Hildą von Hate. W pewnym momencie swojego życia przeprowadziła się do starej rezydencji na Whisper Hill w stanie Nowy Jork. Stała się tam guwernatką uczącą dzieci w potrzebie, zanim przeszła całkowicie na emeryturę. Agatha posiada zdolność do czerpania z nieskończonego zapasu otaczającej magicznej energii wszechświata i manipulowania nią w celu uzyskania różnych efektów. Pozwala jej to chociażby na przywoływanie bytów lub obiektów mocy istniejących w mistycznych wymiarach stycznych do jej własnych. Wykorzystując ten sposób, zazwyczaj towarzyszy mu recytowanie przez nią różnych zaklęć. Potrafi tworzyć magiczne pioruny energii o wysokim stopniu mocy i kontroli, czy wznosić tarcze energetyczne o wysokim stopniu odporności. Lubi korzystać z iluzji i teleportacji, którą posługuje się nie tylko po powierzchni Ziemi, ale też między mistycznymi wymiarami. Posiada ogromną wiedzę na temat czarów i zaklęć czy istot mocy. Jest prawie nieśmiertelna, co potwierdzają jej chociażby niejednokrotne powroty do życia czy fakt długowieczności. Jest także ekspertką w dziedzinie wiedzy tajemnej i potrafi manipulować doświadczeniem własnym, jak i innych postaci. Przykładem jest chociażby Kapitan Ameryka, na którego rzucony przez nią czar pozwolił mu doświadczyć pół tysiąclecia wydarzeń z przeszłości w jednej chwili. Wie, jak pieczętować czy więzić osoby bądź przedmioty w innych osobach bądź przedmiotach. Wykazała także zdolność do czytania w myślach dużej grupy ludzi w mgnieniu oka, będąc w formie astralnej. Udowodniła również, że jest w stanie manipulować pamięcią innych na skalę globalną. W tym momencie zatrzymamy się na chwilę, abym mógł zadać wam pytanie dzisiejszego odcinka. Czy planujesz obejrzeć nadchodzący serial Agatha All Along? Dajcie znać w komentarzu, jakie są wasze odczucia dotyczące nadchodzącej produkcji Marvela. Jeżeli chcecie poznać moje zdanie, oglądajcie koniecznie do końca. Wracając, to właśnie w momencie bycia na przysłownej emeryturze Agatha Harkness ma dopiero swój debiut w komiksach, a będąc precyzyjnym w 94. numerze Fantastycznej Czwórki z 1961 roku.
Skontaktował się z nią bowiem sam lider Fantastycznej Czwórki, Reed Richards. Wraz ze swoją żoną Susan, ze względu na niebezpieczny tryb ich życia jako pary superbohaterów, zgłosili się do Harkness z prośbą o opiekę nad ich synem Franklinem podczas ich nieobecności. Jak się okazało, staruszka z łatwością odparła atak Frightful Four podczas pobytu swych gości, pokazując swe nadprzyrodzone zdolności, co utwierdziło tylko pana fantastycznego i niewidzialną kobietę, że Agatha będzie w stanie zapewnić dziecku także ochronę przed potencjalnymi atakami wrogów. Harkness w tym czasie towarzyszył także czarny kot o imieniu Ebony, który dzięki zdolnościom czarownicy potrafił przemienić się w dużego dzikiego kota. Później Agatha stała się guwernatką Franklina, niejednokrotnie pomagając Susan ochronić syna, a także informować całą drużynę bohaterów przed zbliżającymi się zagrożeniami. Na drodze Agaty pojawiła się jednak Wanda Maximoff, której to zaproponowała zostanie jej nową nauczycielką. Dziewczyna była zachwycona perspektywą doskonalenia swoich umiejętności magicznych i postanowiła przyjąć ofertę. Harkness ujawniła jej później prawdziwą naturę jej mocy, wyjaśniając, że Wanda jest mutantką z umiejętnościami kierowania mistyczną energią i że instynktownie używa tej umiejętności do kierowania magią chaosu, która powoduje dziwne i mało prawdopodobne rzeczy. Agatha trenowała Wandę aż do jej ślubu z Visionem, po czym przyznała, że wykonała swoją część zadania i od teraz mutantka będzie musiała uczyć się dalej samodzielnie. Jeżeli ktoś z Was oglądał kiedykolwiek serial animowany X-Men Ewolucja, mógł także dostrzec opisany wątek w tym serialu, gdzie Agatha pojawiła się właśnie jako mentorka Wandy, ucząc ją kontroli swej mocy. Powróciwszy do historii, Harkness wraz z Franklinem zostali porwani do New Salem przez syna czarownicy Nyklasa Scratcha, który nienawidził swej matki i przewodził teraz miastem. Gdy Fantastyczna Czwórka przybyła im na ratunek, zostali wówczas pokonani przez Salem Seven, grupę składającą się z dzieci Scratcha, będącymi zarazem magicznymi istotami. Następnie Harkness została postawiona przed sądem za zadawanie się z osobami z zewnątrz i ujawnienie im istnienia New Salem. W rzeczywistości kobieta utrzymywała to w tajemnicy. Fantastycznej Czwórce udało się w międzyczasie wydostać z celi i skutecznie zrewanżować się Salem Seven, pokonując ich w odwecie. Bohaterowie uchronili Agatę przed otrzymaniem wyroku śmierci i uratowali Franklina. Sam Reed Richards z kolei przyznał otwarcie przed tamtejszą społecznością, że czarownica nie zdradziła im nic na temat New Salem, a jedynym, który ich tutaj sprowadził, był Nicholas Scratch, który porwał ich syna. Gdy mieszkańcy miasta zdali sobie sprawę, kto tak naprawdę jest zdrajcą, wygnali Nyklasa, wysyłając go do innego wymiaru. Jakiś czas później jednak syn Agaty przejął kontrolę nad umysłami praktycznie wszystkich mieszkańców magicznego miasta bezpośrednio z wymiaru, w którym obecnie był uwięziony. Jednakże młody Franklin Richards, posiadający ogromne ukryte moce psioniczne, uwolnił mieszkańców New Salem od zaklęcia czarnoksiężnika.
Później Salem Seven planowało sprowadzić swego ojca z powrotem na ziemię, jednak poczyniania Agaty skutecznie im to uniemożliwiły. Niemniej Vertigo, przywódczyni Salem Seven, zwróciła pozostałych magów z miasta przeciw czarownicy, powodując jej pojmanie i ostatecznie stratę, paląc ją na stosie. Duch Harkness w postaci astralnej najwyraźniej w jakiś sposób wpłynął na Scarlet Witch, powodując, że udała się wraz ze swym mężem Visionem do New Salem. Tam zostali zaatakowani przez Salem Seven, lecz ostatecznie dzięki mocom Visiona udało im się ich pokonać wraz z Vertigo na czele. Wandzie z kolei udało się przechwycić część energii i podążając za wskazówkami astralnej formy Agaty, wykorzystała ją, aby magicznie zajść w ciążę z Visionem. Wobec tego kilka miesięcy później Szkarłatna Wiedźma mieszkająca obecnie w kompleksie Avengersów z zachodniego wybrzeża miała problem ze swymi bliźniakami Thomasem i Williamem. Pojawiając się nie wiadomo skąd, będąc całkowicie żywą z krwi i kości, Agata zaproponowała swej byłej uczennicy pomoc w opiece nad dziećmi. Kobieta dość szybko zdała sobie sprawę z ich prawdziwej natury. Jako konstrukty prawdopodobieństwa chłopcy istnieli tylko tak długo, jak Wanda o nich myślała. Jak się okazało, pochłonięta moc przez Szkarłatną Wiedźmę została zapożyczona z kawałków duszy Mephisto, a kiedy mistrz Pandemonium porwał chłopców, Harkness zmobilizowała Avengersów, aby ich uratować i wysłała ludzką pochodnię na wyprawę w celu odzyskania pozostałych kawałków duszy Mephisto. Swoją drogą, raz Agata została opętana przez Mephisto. Gdy wszystkie odłamki duszy zostały zebrane, Mephisto pojawił się ponownie kosztem życia dzieci Wandy. Harkness wymazała wtedy wówczas Wandzie pamięć ze wspomnień związanych z istnieniem jej synów, aby pomóc zdesperowanej matce z jej utratą. Agata pozostała w kompleksie Avengersów przez jakiś czas, pomagając Szkarłatnej Wiedźmie powrócić do zdrowia po licznych traumach. W wyniku kolejnych wydarzeń przywróciła utracone wspomnienia dziewczynie, która ta jednak niedługo potem znowu utraciła. Doszło wtem do konfrontacji obu pań, czego wynikiem było późniejsze odkrycie przez Nicka Fury'ego zwłok Agaty. Szkarłatna Wiedźma dała jej trochę popalić. Niedługo później czarownica ujawnia swoją obecność jako duch, ukazując się Wandzie i potwierdzając swoją śmierć z jej rąk. Towarzysząc przez chwilę Szkarłatnej Wiedźmie, została następnie wskrzeszona przez poświęcenie jej matki Natalii. Mimo że zauważyła, że jej drogi i drogi Wandy są ze sobą powiązane, Agata postanawia opuścić dawną podopieczną i zdobyć trochę czasu dla siebie, aby móc cieszyć się tym, że znów żyje. Po krótkim i chwilowym powrocie do Daughters of Liberty, Agata została zaproszona do prowadzenia kilku zajęć w nowej Strange Academy, założonej przez doktora Strange'a. Uznała to za interesującą okazję, aby poznać jednocześnie potomkinie jej starych koleżanek z Covenu, które również uczyły w tej szkole. W międzyczasie Corina, wcześniej poświęcona na poczet władcy demonów Valtora, pokonała go ostatecznie samodzielnie, przejmując kontrolę nad jego mocą. Kierowana teraz pragnieniem zemsty, planowała doprowadzić do końca świata, jednak Harkness ugodziła ją magicznym sztyletem, który odebrał jej całą moc.
Po uwolnieniu całej jej energii Corina została odesłana w dawne miejsce, zaś Agatha powróciła wyglądem do lat swej młodości i postanowiła ukryć się przed światem. Wyruszyła następnie na osobistą misję stworzenia nowego Darkholdu, oszukując Szkarłatną Wiedźmę i wyrywając serce Kefona. Wkrótce zaczęła porywać różnych bohaterów i wystawiać ich do walki między sobą, aby zobaczyć, który z nich będzie godny, aby zostać przepełnionym magią chaosu. Z tych bitew zwycięsko wyszli Wolverine po starciu ze Spider-Manem, Storm po starciu z Iron Manem, Ludzka Pochodnia po starciu z Ghost Riderem, Taeguk G po starciu z Moon Knightem, White Fox po starciu ze Spider-Gwen, Venom po starciu z Deadpoolem i Cyklop po starciu z Kapitan Marvel. W konsekwencji Harkness przejęła kontrolę nad zwycięskimi bohaterami przy pomocy magii chaosu i udała się wraz z nimi na opuszczonym statku do Trójkąta Bermudzkiego, gdzie planowała przeprowadzić rytuał pozwalający jej na odtworzenie Darkholdu. Tymczasem badająca porwania bohaterów Clea zmierzyła się na planie astralnym z Agatą, dowiadując się, że to ona jest za to odpowiedzialna. Wraz z towarzystwem Avengersów przybyli do Trójkąta Bermudzkiego i skutecznie przerwali wykonywany rytuał, uwalniając wszystkich spod magii chaosu. W wyniku tego starcia Harkness wypłynęła na brzeg, gdzie zastała przed swymi oczyma młodego chłopca. Okazał się nim być nie kto inny jak sam Darkhold w ludzkiej postaci, którego próbowała stworzyć. Przez kolejne miesiące Agatha udawała matkę Darkholda, podróżując z nim po świecie i starając się nie zwrócić na siebie niepotrzebnej uwagi. Gdy jednak chłopak znudził się nad opiekuńczością kobiety, uciekł skutecznie, ukrywając się przed jej zaklęciami śledzącymi. Dopiero gdy jej starzy uczniowie ze Strange Academy wytropili chłopaka podczas próby przez niego przejęcia władzy nad światem przy pomocy kultu wampirów, udało jej się go zlokalizować. Używając swych zdolności, Harkness odebrała chłopcu część jego mocy, jednakże chciała odzyskać go w całości. Używając swoich klonów otoczyła Darkhold, jednak na pomoc przybyli mu pozostali członkowie Strange Academy, którzy walczyli z siłami Agaty. Darkhold wyczuł jednak, który z sobowtórów jest prawdziwym ciałem Harkness i sprytnie wykorzystując to, zaatakował ją wybuchem energii, który zmusił ją do odwrotu. Zapewne już teraz czarownica planuje swój kolejny krok, lecz aby go poznać, będziemy musieli trochę poczekać na kolejne zeszyty, w których to ukaże się zapewne niebawem. Wyjście serialu prawdopodobnie przyspieszy ten proces, ale na chwilę obecną pozostaje nam być cierpliwymi i czekać na odkrycie jej dalszych losów w nowych zeszytach. Podsumowując, Agatha Harkness wydaje się być dość intrygującą i bardzo tajemniczą postacią. Jej przeszłość skrywa wciąż więcej pytań aniżeli odpowiedzi, a jakby nie spojrzeć, jest to postać, która istnieje już w Marvelu od ponad 60 lat. Utwierdzam się także w fakcie, że wzrost popularności jej postaci nagłośniony został jej pojawieniem się w serialu aktorskim WandaVision, który według mnie, obok Lokiego, wciąż pozostaje jednym z najlepszych seriali MCU. Kto jeszcze nie widział, szczerze polecam.
Natomiast jeśli chodzi o samą Agatę, początkowo również dziwił mnie fakt, jak zapewne większość z Was, że taka postać otrzymuje własny serial. I jakby nie spojrzeć, lista postaci z Marvel Comics, które zasługują na swój własny aktorski serial, jest zdecydowanie długa, a Agatha Harkness na pewno, przynajmniej u mnie, nie znajdowała się nawet w top 20 takich postaci. Ale nie uważam tego jednak za coś złego. Zagłębiając się w jej historię, mamy do czynienia z magicznym zalążkiem świata Marvela, o którym w kinowym odpowiedniku wciąż niezbyt głośno, a jedynym przebijającym się aspektem jest Doktor Strange. Niektóre z historii Marvela są wręcz bogate w charakterystykę magicznego świata i niejednokrotnie spotkać można wtedy też coraz to potężniejsze postaci. Czy zatem Agatha All Along, która będzie miała swoją premierę już 18 września na platformie Disney+, będzie na tyle interesującym tworem, bym obejrzał ten serial? Uważam, że tak. Przede wszystkim zwiastun pokazuje troszeczkę mrocznych elementów, odważniejszych niż te, do których przyzwyczaiły nas produkcje MCU. Nie uważam jednak, że będzie to klimatyczny serial grozy, lecz na pewno będzie posiadał elementy horroru i zapewne będzie to raptem kilka scen. Jestem jednak bardzo ciekawy tego serialu, ponieważ otwiera on kolejne drzwi, których Marvel nie chciał do końca wcześniej otwierać. Sama główna bohaterka, bazując na jej komiksowym odpowiedniku, jak wspomniałem wcześniej, posiada niewyjaśnioną przeszłość, a jej intencje też nie zawsze są do końca jasne. Już teraz śmiało mogę przyznać, że Agatha Harkness w moich oczach tworzy wzór postaci antybohaterskiej, dążącej do nieznanego, w pełni nieokreślonego celu. Cóż, pozostaje nam poczekać do premiery serialu i mam poczucie, że będzie można miło się zaskoczyć, oglądając tą produkcję. A wy co uważacie? Jakie macie zdanie na temat nadchodzącej produkcji Marvela? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co myślicie, zgodnie z dzisiejszym pytaniem odcinka. Na koniec przypomnę tylko o subskrybowaniu kanału, jeżeli chcecie pozostać z nami na bieżąco. Jeżeli materiał Wam się podobał, docenię także każdą łapkę w górę. Na dzisiaj z mojej strony to by było wszystko i niemniej słyszymy się ponownie już w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.